Przede wszystkim gratulacje za to ostatnie zwycięstwo w Piotrkowie. Nie przyszło ono łatwo. Powiedz, jakie ty masz odczucia po tym spotkaniu, jak oceniasz jego przebieg?
Nas na pewno bardzo cieszą te dwa punkty zdobyte w Piotrkowie, bo nie ukrywam, ten mecz od początku już nie układał się po naszej myśli. Także te dwa punkty na pewno są bardzo ważne dla nas. Z przebiegu meczu można powiedzieć, że nie do końca nam się one należały względem, że po prostu ten mecz był w pewnym sensie pod kontrolą Piotrkowa, bo jednak cały mecz praktycznie prowadzili, tam były różnicą chyba nawet trzy cztery bramki, nie wiem, może nawet pięć, nie, nie pamiętam do końca. Na pewno był to dla nas bardzo ciężki mecz, wymagający, no ale jakby już nieraz pokazaliśmy, że potrafimy wracać, że tak powiem, z takich trudnych, trudnych meczy, potrafimy wracać do tego wyniku i tym razem było tak samo właśnie, gdzie przez cały mecz goniliśmy. W jednym momencie nam się chyba da, udało nawet przełamać przeciwnika na jedną bramkę, ale to było, to było chwilowe i finalnie po szalonej końcówce udało się wyciągnąć ten remis i wygrać w karnych, także dla nas na pewno jest to, można powiedzieć, budujące zwycięstwo, bo jednak mimo przeciwności losu, jakie tam pokazało boisko, udało się, udało się zremisować i wygrać w karnych, także na pewno, na pewno cieszy nas to zwycięstwo i napawa optymizmem przed Gdańskiem względem tego, że mimo tego, że mecz się nie układał po naszej myśli, potrafiliśmy wrócić do, do wyniku.
Byliście faworytem tego meczu w Piotrkowie, przemawiała za wami pozycja w tabeli, wygrane pierwsze spotkanie, także to, że dobrze weszliście w tą drugą część sezonu w Orlen Superlidze, ale wszyscy też przed tym meczem powtarzaliście, że teraz to będzie zupełnie inne spotkanie. Czym was zaskoczyła ekipa z Piotrkowa, że grało wam się tak trudno od początku tego meczu?
Fuh, tak, na pewno byliśmy faworytem tego meczu, tym bardziej, że u siebie z Piotrkowem zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Mecz przed Piotrkowem z Wrocławiem też ułożył się dla nas bardzo dobrze. Szczerze mówiąc, nie wiem, co spowodowało to, że nie mogliśmy wejść, wejść w mecz. Nie wydaje mi się, żebyśmy zlekceważyli przeciwnika. Wydaje mi się, że to był po prostu mecz z tych, których po prostu nie szło, bo naprawdę gdzieś trener rotował całym składem, próbowaliśmy różne rozwiązania i po prostu nie szło. Także no ciężko znaleźć jakąś przyczynę, ale finalnie, tak jak już mówiłem wcześniej, liczą się te dwa punkty, bo były one bardzo ważne w miejscu, w którym jesteśmy, żeby ta tabela, że tak powiem, układała się jak najlepiej dla nas.
Wróciłeś do treningów, wróciłeś do gry, zakładam, że był to bardzo wyczekiwany moment po tej kontuzji. Powiedz, jak ty na ten moment się pod względem fizycznym czujesz, jak oceniasz swoją gotowość już do tego, żeby pomagać kolegom?
Tak, czekałem bodajże cztery miesiące do tego, żeby móc wrócić na boisko. Tak naprawdę dopiero trenuję drugi tydzień normalnie z chłopakami, czy tak powiem, że grając w obronie, w ataku. Wiadomo, po takiej przerwie potrzebny jest długi czas, żeby wrócić do formy. Na ten moment fizycznie czuję się dobrze i jeszcze brakuje dużo do tej optymalnej formy na boisku, przede wszystkim tego czucia takiego boiskowego. W obronie na treningach czuję się dobrze, w ataku trochę gorzej. Wiadomo, że po takiej długiej przerwie organizm potrzebuje trochę czasu, żeby się przyzwyczaić do tych obciążeń i tego wszystkiego. Można powiedzieć, że ja przechodzę taki okres przygotowawczy teraz, więc na pewno moje, moje nogi to odczuwają i są ciężkie i tak dalej. Ale mówię, no jest to dopiero początek, więc nie ma też co wymagać jakichś cudów. Po prostu robię swoje na treningach. Mam nadzieję, że z treningu na trening będzie coraz lepiej, będę się czuł coraz pewniej i będę mógł pomagać chłopakom chociażby w jakichś krótkich odstępach czasu, żeby, nie wiem, wejść na pięć dziesięć minut, żeby kogoś zmienić, żeby mógł odpocząć, żeby po prostu lepiej było można rozkładać te siły w trakcie meczu.
A jak wyglądała ta rehabilitacja i co sprawiło, że wróciłeś do tych treningów chyba znacznie wcześniej niż się mówiło, no bo te pierwsze diagnozy chyba gdzieś pamiętam, że mówiło się o powrocie w okolicach kwietnia, mamy końcówkę lutego i już w zasadzie wróciłeś do normalnych treningów.
Wydaje mi się, że po prostu tak jakby wiadomo, że każdy organizm reaguje inaczej i regeneruje się inaczej i tak dalej. Jakby takie widełki, które dostałem od lekarza, to są minimum trzy miesiące i w górę. Mi się udało wrócić, można powiedzieć, po tych nawet niecałych trzech miesiącach. Wiadomo, gdzieś tam czuję jeszcze, że ta kontuzjowana ręka nie jest jeszcze w stu procentach zdrowa, że tak to nazwę, że jeszcze siłowo trochę odstaje od drugiej ręki i tak dalej, ale jakby po tym, po zakończeniu leczenia z lekarzem dostałem zielone światło, powiedział, że jakby to, co było operowane, już się trzyma i jest odpowiednio zagojone, żebym mógł wrócić do treningów. Także na razie po prostu normalnie trenuję z chłopakami. Trener jeszcze nie daje mi za dużo czasu na boisku, ale wiadomo, że jest to spowodowane tym, że po prostu muszę wrócić, wrócić do formy i po prostu mój organizm jeszcze nie jest gotowy na to, żeby grać, w, że tak powiem, w pełnym wymiarze czasu. Dobra rehabilitacja, jakieś odpowiednie ćwiczenia, no i wydaje mi się, że to było głównie spowodowane tym, że udało mi się tak szybko wrócić. Też jest to ręka lewa, nie jest to ręka rzucająca, więc jakby tam nie op-, nie obsługuję tą ręką tak dużo na boisku, dlatego wydaje mi się, że mogłem tak szybko wrócić. Wydaje mi się, że gdyby to była ręka prawa, która rzuca, to raczej nie byłbym w stanie jeszcze mm, grać w ataku i podawać i rzucać tą piłką, a jest to lewa ręka, która generalnie jest bardziej potrzebna w obronie niż w ataku, więc nie jest mi aż tak bardzo potrzebna, jeżeli mogę to tak powie-, tak nazwać.
Powiedz jeszcze, to była najpoważniejsza kontuzja w twojej dotychczasowej karierze, w twojej dotychczasowej przygodzie z piłką ręczną, taki najtrudniejszy czas dla ciebie?
Tak, generalnie to trochę wszystko się nałożyło, bo wcześniej jeszcze w meczu z Gdańskiem naderwałem sobie przywodziciel w prawej nodze i też od te, tego musiałem pauzować po meczu z Głogowem, bo jeszcze dwa mecze po prostu dograłem, że tak powiem, były ważne. Później już miałem przerwę, bo miałem tą naderwa-, naderwany przywodziciel. Poświęciłem trochę więcej czasu na siłownię, co jak widać niekoniecznie wyszło na dobre, bo doznałem drugiej kontuzji, co stało się na siłowni, co też jest trochę, że tak powiem, takim głupim wypadkiem, że to tak nazwę, bo jednak jeżeli kontuzja stanie się na boisku, no to jest to wpisane, że tak powiem, w koszty naszego sportu. A jeżeli stało się to na siłowni, no to jest to no naprawdę niefajna sytuacja. Trzeba było pauzować i to bardzo długi okres. Wcześniejszą kontuzję miałem, chyba to było w juniorach czy coś, to było dobre dziesięć lat temu, to miałem, złamałem tam rękę i też miałem tam druty, ale to było bardzo dawno temu, więc yy, tak naprawdę po ostatnią taką długą przerwę od grania miałem dobre dziesięć lat temu, więc na pewno był to dla mnie bardzo trudny okres, który po prostu trzeba było przejść.